Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Dziś jest piątek 31 tygodnia zwykłego i czytamy początek 16 rozdziału z Ewangelii Świętego Łukasza, wiersze od 1 do 8. Jezus powiedział do swoich uczniów: Pewien bogaty człowiek miał rządcę, którego oskarżono przed nim, że trwoni jego majątek. Przywołał go do siebie i rzekł mu: Cóż to słyszę o tobie? Zdaj sprawę z twego zarządu, bo już nie będziesz mógł być rządcą. Na to rządca rzekł sam do siebie: Co ja pocznę, skoro mój pan pozbawia mnie zarządu? Kopać nie mogę, żebrać się wstydzę. Wiem, co uczynię, żeby mnie ludzie przyjęli do swoich domów, gdy będę usunięty z zarządu. Przywołał więc do siebie każdego z dłużników swego pana i zapytał pierwszego: Ile jesteś winien mojemu panu? Ten odpowiedział: 100 beczek oliwy. On mu rzekł: Weź swoje zobowiązanie, siadaj prędko i napisz 50. Następnie pytał drugiego: A ty ile jesteś winien? Ten odrzekł: 100 korców pszenicy. Mówi mu: Weź swoje zobowiązanie, napisz 80. Pan pochwalił nieuczciwego rządcę, że roztropnie postąpił, bo synowie tego świata roztropniejsi są w stosunkach z ludźmi podobnymi sobie niż synowie światła. Właśnie, ciekawa rzecz, że można by wysnuć z dzisiejszej Ewangelii taki wniosek, że Jezus chwali nieuczciwość i kombinacje takie różne, prawda, i oszustwa, ale chyba nie o to chodzi w tej dzisiejszej Ewangelii. No, trochę jest tak ułożone te czytania, że wczoraj czytaliśmy początek 15 rozdziału Ewangelii Świętego Łukasza, no i tutaj trochę opuściliśmy, bo kontekst jest taki, że opuściliśmy, no w lekcjonarzu jest opuszczona cała przypowieść o synu marnotrawnym, o ojcu dwóch synów, o ojcu miłosiernym. I teraz Jezus dalej kontynuuje no, swoje nauczanie, prawda, mówi do swoich uczniów o nieuczciwym rządcy, nie? I pierwsze, co mi się kojarzy z tą dzisiejszą Ewangelią, no to właśnie tak mi się skojarzyło, że są takie wypowiedzi Pana Jezusa, Jezus tak sugeruje, że jakby mieszkańcy nieba trochę będą współdecydować z Bogiem, czy mnie przyjmą do tego nieba, czy oni w ogóle mnie tam chcą, prawda? Jakby Jezus trochę tak to sugeruje, prawda, że mówi: tak postępujcie, żeby jak się wszystko skończy, żeby was przyjęli do niebieskich przybytków, nie?
Znaczy z tym przyjmowaniem to też trzeba zrozumieć, o co Jezusowi chodzi, że no właśnie niebo polega na wiecznym spotkaniu, na wiecznym byciu razem. No i teraz właśnie to jest takie pytanie, nie? Czy ja wytrzymam z ludźmi innymi w niebie, czy oni wytrzymają ze mną, jak będziemy razem, nie? Właśnie taka myśl mi przyszła, jak czytałem tą dzisiejszą Ewangelię, bo zobaczcie, temu nieuczciwemu rządcy to cały czas chodzi o co, nie? Chodzi o to, że jak ten pan go wywali z tego zarządu, jak go zwolni, jak mu odbierze ten zarząd, no to trzeba z czegoś żyć, trzeba jakoś funkcjonować, prawda, w życiu. No i on szuka takiego sposobu właśnie, że jak już zostanie wyrzucony z tej pracy, którą wykonuje z tego zarządu, takiego sposobu szuka, że jak zostanie pozbawiony tego, co ma w tej chwili, żeby chętnie ludzie go przyjęli, żeby ludzie chętnie o niego się zatroszczyli, żeby mógł się z nimi dogadać, żeby miał wśród ludzi takich przyjaciół, no właśnie, którzy z wdzięczności za to, co dla nich uczynił, żeby teraz się zatroszczyli o niego, nie? I nagle zaczyna z tego majątku korzystać właśnie po to, właśnie w taki sposób z majątku tego Pana, nie? Żeby zatroszczyć się o tych wszystkich ludzi w taki sposób, no żeby oni w odpowiedzi też chcieli zatroszczyć się o niego, nie? Żeby ich czegoś nauczyć, nie? Jakby, żeby im wskazać pewną drogę, nie? Że zobaczcie, ja się o was troszczę, to jakby jak przyjdzie co do czego, to żebyście wy umieli, potrafili też zatroszczyć się o nas. I to trochę robi Jezus z nami. Nie wiem, czy wy to widzicie, nie? Że Jezus przychodzi do nas, my nie potrafimy zrobić nic dla Jezusa z miłością. W ogóle przychodzi, nawet nie potrafimy Go przyjąć, nie mamy dla Niego miejsca, czasu. Rodzi się w stajni pośród zwierząt, no nie potrafimy się o Niego zatroszczyć. I wszystko, co potrafimy, to ostatecznie Go ukrzyżować. I to cały czas tak to wygląda, bo Jezus jak się objawia swoim w Nazarecie, no to odpowiedź jest taka, że chcą Go zrzucić z urwiska. I ostatecznie właśnie nie potrafimy się zatroszczyć o Jezusa w żaden inny sposób, jak tylko Go ukrzyżować. I to jest taka nasza w cudzysłowie troska o Jezusa. Tu, prawda? I to się ciągle powtarza na mszy świętej, no to jakby to, co potrafimy z Jezusem zrobić, to połamać Go. Jakby ciągle to widzimy, nie? No i to jest takie trudne, że to się dzieje moimi rękami, rękami księdza. Właśnie ta pseudotroska o Jezusa, to łamanie Jego ciała, przelewanie Jego krwi. Jakby no tu się objawia nasza nieporadność, nasza bezsilność, bezradność, nasza nieumiejętność zatroszczenia się o Jezusa. Nikt nas tego nie nauczył, nie mieliśmy od kogo się nauczyć. Od siebie nawzajem to właśnie się uczymy tylko takich rzeczy, nie? Tylko właśnie nieuczciwości i krętactwa, no właśnie takiego no szukania tego, co moje i w ogóle, nie? To, co Jezus mówi, nie? Że synowie tego światła, nie? Mają takie, a nie inne stosunki, nie? I tak, a nie inaczej między sobą postępują. No i kiedy przychodzi Syn Światłości, Syn Boga, No to my go po swojemu próbujemy traktować, no i okazuje się, że on się nie wpisuje w to nasze traktowanie. Że on nam proponuje zupełnie co innego. I teraz zobaczcie, co Jezus robi całe życie. Jezus całe życie troszczy się o ludzi. Nie? Zobaczcie Jego działalność publiczną. To On ciągle widzi tłumy, się troszczy o nich. To jest właśnie to moje ulubione słowo, o którym wiele razy już mówiłem, to słowo terapeo. To greckie słowo, które mówi właśnie o miłosnej trosce, takiej dobrowolnej trosce wynikającej z miłości do człowieka. Nie? Że ja się chcę o Ciebie zatroszczyć i to miłośnie się zatroszczyć. I Jezus troszczy się o nas. Nie? My Mu odpowiadamy krzyżem, połamaniem Jego ciała, przelaniem Jego krwi, a On uparcie zmartwychwstaje, wraca, żeby się o nas troszczyć i tak nas uczyć. Uczyć, o co tak naprawdę chodzi, bo skąd mamy wiedzieć, o co tak naprawdę chodzi? No właśnie to jest wielkość Boga objawiona nam w Chrystusie, że On widzi, że my jesteśmy tacy właśnie, że nie umiemy miłości, nie umiemy tej miłosnej troski czynić, że w naszych relacjach tego nie ma, nie? Że w naszych relacjach tego właśnie brakuje, nie? I jak nam się zdaje, że my potrafimy, no to właśnie Bóg po to daje się w nasze ręce, żeby na sobie, żeby na nim się objawiło, co my tak naprawdę potrafimy. Kiedy patrzymy na ukrzyżowanego, no to się objawia cała nasza nieporadność, właśnie cała nasza nieumiejętność w miłości, właśnie to, że my nie umiemy, nie? Że my nie umiemy, tu się objawia, żebyśmy nie próbowali żyć w oszustwie, że my potrafimy, nie? Że my coś potrafimy. Tu się to objawia, a On przychodzi, tak? Przychodzi i wie, co go spotka, no bo on nie ma złudzeń, co my potrafimy. Nie ma złudzeń. Hans Urs von Balthasar to napisał całą książkę, żeby udowodnić, że krzyż Chrystusa był konieczny, prawda? A to jest prosta rzecz, to nie trzeba całej książki, tylko trzeba to zrozumieć, że krzyż Chrystusa był w tym sensie konieczny, że my nic innego nie potrafimy. Nic innego nie potrafimy i dlatego Bóg od początku wiedział, co go spotka, jeśli stanie przed nami w postaci ludzkiej i wyda się zupełnie w nasze ręce. I to Jezus wiedział. On to zapowiadał uczniom, co go spotka. Kiedy pójdzie do Jerozolimy i wyda się w ręce ludzkie, nie? To co my potrafimy z nim zrobić? Właśnie to jest cała rzecz, bo się pytamy, a czemu Bóg jest taki okrutny, że On żądał krzyża? To nie Bóg żądał krzyża, tylko Bóg wiedział, że my nic innego nie potrafimy. I teraz chodzi o to, że to do nas dotarło, nie? Że co my potrafimy. I kiedy klęczysz, adorujesz krzyż, kiedy rozważasz drogę krzyżową, kiedy rozważasz mękę Chrystusa, to między innymi właśnie z tego płynie taka informacja, no co my potrafimy? No właśnie tyle potrafimy.
No popatrzcie na nasze wzajemne relacje, nie? Że przy naszej najlepszej woli, przy naszej najlepszej woli, najlepszych pragnieniach, to ciągle gdzieś tam się obijamy, ciągle się gdzieś ranimy, nie? Ciągle sobie dokładamy tego krzyża mimo wszystko. Ciągle się w nas odzywają jakieś takie mechanizmy. No nie potrafimy inaczej. I to właśnie trzeba zrozumieć, nie? I teraz Chrystus przychodzi do nas nie dlatego, że się spodziewa nie wiadomo jakiejś świętości od nas, tylko przychodzi do nas, bo On doskonale wie, że my nie potrafimy inaczej i przychodzi nas uczyć. Uczyć jak? No właśnie tak, że z miłością troszczy się o nas, którzy odpowiadamy krzyżem, którzy odpowiadamy koroną cierniową, którzy odpowiadamy szpilą i poranieniem, gwoździami i ranami. I On te rany nosi z chlubą. On się szczyci tymi ranami, On se zachowuje te rany. Zmartwychwstały Chrystus zachowuje sobie te rany, bo to jest Jego chluba, Jego chwała, że wyście mnie poranili, a ja was nadal potrafię kochać. Wyście mnie poranili, a ja w odpowiedzi tym bardziej chcę się o was zatroszczyć, żeby was czegoś nauczyć. I właśnie to jest właśnie to, co Jezus mówi na ostatniej wieczerzy. Jedno przykazanie wam zostawiam, abyście się miłowali jak ja was. Nie? Mówi, wy wszyscy uczniami jesteście, wszyscy się uczycie bez przerwy, a to ja jestem mistrzem. On jest mistrzem miłości, On jest mistrzem. I cała sztuka polega na tym, żeby poddać się temu procesowi przemiany, żeby to w ogóle uznać, że ja potrzebuję takiej przemiany. Że ja jestem właśnie tym, który trwoni majątek mego Pana. Bo mój Pan powierzył mi swój majątek, powierzył mi życie, stworzył mi ciało, dał mi rozum, dał mi wolną wolę, dał mi siły, dał mi zdolności, dał mi ten dzień, dał mi świat, który mnie otacza. No wszystko mi dał, każdy włos na mojej głowie, każdy paznokieć, wszystko, każda komórka mego ciała, nie? Teraz wiecie, chodzą tam, krzyczą na tych ulicach, prawda, tak nie obraźcie się, bo powtórzę takie hasło, krzyczą na tych ulicach, że moja macica, moja sprawa. To tak mnie przychodzi takie pytanie na myśl, wiecie, a jakżeś se dała tą macicę, że to taka twoja, nie? Co żeś to zrobiła, żeby tą macicę mieć? Jakżeś to sobie ją zahodowała albo dała, nie? Że to jest twoje. Nie? Właśnie widzicie, i tu jest takie, to jest takie trudne, dlatego wielu ludzi Boga odrzuca, nie? Bo jeżeli uznam, że Bóg jest, nie? To trzeba wszystko uznać za Jego dar, a to jest trudne. Dla naszej ludzkiej pychy, egoizmu to jest strasznie trudne uznać, że to tak naprawdę nie jest mój majątek, ja jestem tylko zarządcą. Ja to tak, bo to dla ludzkiej pychy, ludzkiego egoizmu nie moje, ja sobie zrobię z tym, co chcę. A tu trzeba uznać pewną zależność. Dla pychy, dla egoizmu uznanie zależności jest dramatem.
Nawet jeśli to jest taka zależność miłosna, to tym gorzej właściwie, nie? Bo dla pychy, egoizmu właściwie to jest tym gorzej uznać zależność od miłości, nie? Bo jeżeli ja uznam zależność od miłości, to w zasadzie no to ja to czuję, że to no ja z tym całym moim majątkiem to powinienem robić to, co życzy sobie miłość, a nie to, co życzy sobie mój egoizm i moja pycha. No i się pojawia bieda, zgrzyt, nie? I tu się pojawia żal do Boga i nienawiść i złość na Boga, że czego On chce, prawda? Bo On chciałby, żebym ja czynił miłość, a mi przyjemność sprawia karmienie mojej pychy, mojego egoizmu, nie? No to lepiej uznać, że tego Boga nie ma, jestem tylko ja i to wszystko jest moje i wara od tego, ja sobie będę robił z tym, co chcę, to, co mi wygodne. Właśnie, i to jest właśnie ten kłopot, nie? Że jak my idziemy bezwolnie za tym, co nam podpowiada rana grzechu pierworodnego, a to jest właśnie promieniowanie tej rany grzechu pierworodnego, to jest promieniowanie pychą, egoizmem, nie? Takim skupieniem się na sobie, na swojej wygodzie. I to jest właśnie to ten rządca, nie? On tam siedzi, majątek mu powierzyli, on się dał zwieść, nie? Ja sobie będę robił, co mi się żywnie podoba z tym majątkiem, byle mi było wygodnie. Prawda? I nagle się okazuje, że to w ogóle nie jest to, czego Pan oczekuje. Nie? Czyli prawdziwy właściciel tego majątku. Nie? I nagle jest zgrzyt. To jest taka ciekawostka, tak przy okazji wam powiem, że to oskarżenie, jak to tu po polsku jest, nie? Że pewien bogaty człowiek miał rządcę, którego oskarżono przed nim, że trwoni jego majątek. Nie? Oskarżono, diaballo. Znacie takie słowo diaballo? To jest przetłumaczone jako oskarżone. Jeżeli wam się to z diabłem kojarzy, to bardzo dobrze, bo to właśnie stąd pochodzi słowo diabeł, od tego diaballo, nie? Diaballo, nie? Skarży pyta, właściwie trzeba by tak najlepiej przetłumaczyć, nie? Bo to jest coś, co robi diabeł, nie? To jest jego czynność, diaballo, nie? Diaballo. I to diaballo to jest takie oskarżenie, że to jest tak, że diabeł przychodzi do mnie i do mnie gada na Boga, że Bóg taki, owaki, wiesz, bo ci tego zabronił i tamtego, nie, i to ci każe i zobacz, i ci narzuca i w ogóle co to za Bóg w ogóle i ty pluń na takiego Boga i tak dalej. To trochę tak jak do Ewy gadał, nie? Że do mnie przychodzi, gada na Boga. A później idzie do Boga i gada na mnie, nie? Że idzie do Boga i ty patrz, co ten Wojtek narobił, tam te owoce nazrywał, coś mu zabronił, patrz i to myśli tylko o sobie i to w ogóle taki egoista i jak ty takiego mogłeś stworzyć, nie? I to jest taka czynność diaballo, nie? Ona służy, ta czynność, żeby ponastawiać jednych przeciw drugim, a najlepiej każdego przeciw każdemu, nie? To jest właśnie ten przedrostek dia, to mówi o takim dzieleniu. Nie? I to dzielenie właśnie to jest takie sprytne, nie? Że do tego mówię na tamtego, a tamtemu gadam na tego, nie?
To jest właśnie to, co robi diabeł, nie? Jemu zależy na podzieleniu, na rozdzieleniu, prawda? Bo Pan Bóg powiedział, człowiekowi nie jest dobrze być samemu. I to jest właśnie tego typu oskarżenie, że najpierw idzie do tego zarządcy i go buntuje przeciwko jego panu, nie? A jak to się uda, nie? Jak się uda zwieść tego zarządcę, że ten zarządca zaczął brać ten majątek, robić, co mu się żywnie podoba, to poleci do pana i nagada panu na zarządcę. Ty patrz, on twój majątek trwoni, ty patrz, on tylko się karmi tym majątkiem. No i teraz mądrość pana, nie? Że oskarżono zarządcę i pan widzi, że w sumie to jest prawda, że ten zarządca rzeczywiście w krzaki poszedł, nie? I teraz zobaczcie, że ten pan podejmuje takie działania pozornie trudne, pozornie takie trudne i tak z pozoru patrząc pobieżnie i powierzchownie, to się wydaje, że rzeczywiście ten pan chce się zemścić na zarządcy. Ale zobaczcie, do czego to prowadzi. To prowadzi ostatecznie, że ten zarządca się budzi. Daje się wytrącić z tego jakiegoś chorego myślenia, myślenia, którego prowadzi do trwonienia majątku pana, prawda? I zaczyna myśleć, zaczyna używać tego, co jest prawdziwą władzą w nim, rozumu, nie? I zaczyna podejmować decyzje w kierunku, o jaki chodziło temu panu. To już właśnie już drugorzędne jest, nie? Czy Jezus chwali nieuczciwość, czy nie, tylko Jezus pokazuje pewien proces, nie? Że jak synowie tego świata, nie, potrafią się posługiwać różnymi metodami, nie, że człowieka obudzić, wytrącić z jakiegoś jego chorego myślenia i doprowadzić do tego, żeby on zaczął wreszcie myśleć, podejmować właściwe decyzje i tak dalej, to mówi, tak samo postępuje Pan Bóg, nie? Że nam się wydaje pozornie, że Pan Bóg się mści, czy chce mnie czegoś pozbawić, czy coś. A prawda jest taka, że Pan Bóg podejmuje bardzo przemyślane działania, nawet jak mi się wydaje, że Pan Bóg czegoś mnie w życiu pozbawia, coś mi przewraca, czy nawet jak mi się wydaje, że Pan Bóg nogę mi podstawił, nie? Czy coś mi blokuje, to Panu Bogu chodzi o to, żebym wreszcie zaczął używać tego, co we mnie jest szczytowe, czyli rozumu wolnej woli, żebym zaczął wreszcie myśleć i podejmować właściwe decyzje. Zobaczcie, proszę Państwa, jak teraz myślenie to zupełnie nie jest w cenie. Dlaczego? Bo myślenie kosztuje, to trzeba podjąć jakiś wysiłek, żeby myśleć, używać rozumu, analizować pewne rzeczy, dochodzić do prawdy, odkrywać tą prawdę i podejmować decyzje. To jest wysiłek. I mało tego, jeszcze trzeba brać na siebie skutki tych decyzji, prawda? To dokąd te decyzje doprowadziły i to my wiejemy przed tym. My uwielbiamy lenistwo, a to lenistwo, to prawdziwe lenistwo to jest właśnie tu, że mi się nawet nie chce rozumować, nie? Że ja będę bezkrytycznie brał, nie? Co tam przyjdzie jakiś śmieć, prawda, z internetu, to ja tak bezkrytycznie w to wlezę, nie? Bo mi się nawet nie chce zastanowić. Że mi się nawet nie chce zastanowić.
A diablisko dobrze wie, jakie procesy myślowe w nas są i podsuwa nam taką papkę, że to nas nic nie kosztowało, że to się tak wpisywało, nie? Tak zobaczcie, ile teraz w internecie takich, kurczę, takich podłych różnych wieści czy filmików krąży, które tak podważają zupełnie autorytet Kościoła, zupełnie podważają autorytet papieża. I jak my to tak łykamy bezkrytycznie, nie? Co to znaczy? Że diablisko wie, że już w nas takie ścieżki myślenia są wykształcone, nie? Takie właśnie ścieżki myślenia, że ja odrzucam wszelkie autorytety, że najlepiej sobie udowodnić, że nie ma żadnego autorytetu, prawda? Dlaczego? Bo to są ścieżki myślenia pychy egoizmu. Pycha egoizmu nie znosi autorytetu oprócz siebie. I teraz to jest takie wygodne dla pychy egoizmu, że w oczach pychy egoizmu podważać wszelki autorytet, żeby nikt nic nie powiedział. Nie? To ja se sam będę decydował, nie? Bo ten taki, ten owaki, a papież taki, a kościół owaki, a pasterze kościoła to jeszcze, a w ogóle kościół to się we wszystkim myli, wszystko fałszuje i tak dalej. I to jest takie miłe dla pychy egoizmu. No właśnie, właśnie, ja nie muszę nikogo słuchać, ja się będę słuchał samego siebie. I diablisko doskonale wie, bo to jest nam wygodne, nie? A teraz zacząć analizować, rozumować, zacząć wybierać wśród tej całej papki, co warto słuchać, a czego nie, a Jezus do tego wzywał. Uważajcie, jak słuchacie, uważajcie, czego słuchacie, nie? Uważajcie, nie? A to by trzeba myśleć, to trzeba się zastanawiać, podejmować decyzję, tego posłucham, tego nie, prawda? Tu nadstawię ucha, tu broń Boże, nie? A to jeszcze trzeba by taki wysiłek podjąć, żeby pokonać tą tendencję pychy, egoizmu do odrzucania wszelkich autorytetów ponad sobą, nie? Do negowania wszelkich autorytetów ponad sobą. To trzeba zrozumieć, co w nas działa, dlaczego nam tak łatwo nadstawić ucha właśnie tam, gdzie sieją zwątpienie. No to jest właśnie ta rana pogrzechowa, która w nas została, która promieniuje pychą, egoizmem, któremu nie w smak uznawanie jakiegokolwiek autorytetu. I im bardziej ten autorytet proponuje mi coś, co nie pasuje mojemu egoizmowi, mojej pysze, tym łatwiej mi nadstawić ucha na wszelki głos, który podważa wartość tego autorytetu. To trzeba zrozumieć proces, jaki się w nas dokonuje. I rozumieć, co w nas działa, i rozumieć, że dobre dla nas jest podjąć wysiłek i iść przeciwko temu. Iść przeciwko temu. I teraz właśnie trzeba zrozumieć logikę, metodę Boga, że Pan Bóg robi różne rzeczy, żeby mnie wytrącić z tego lenistwa. Wytrącić mnie z lenistwa, żebym zaczął używać rozumu, żebym zaczął używać wolnej woli, żebym zaczął myśleć, analizować i podejmować decyzje.
Prawda? Żebym wreszcie uznał autorytet Boga i to, pod czym Bóg się podpisuje. Słuchajcie, zobaczcie, nie, że Bóg, Jezus postawił za Piotrem swój własny autorytet. To jest jedyny apostoł, któremu Jezus zmienił imię. A zmiana imienia to jest niezwykle ważny proces w czasach Jezusa. To jest jak spisanie aktu urodzenia, że ja tu biorę za tego człowieka odpowiedzialność, ja za nim murem stoję. Jezus to wyraźnie powiedział, Tobie daję klucze, czyli władzę nad Królestwem Niebieskim. To do jednego apostoła tylko powiedział. I do jednego apostoła tylko powiedział, tutaj bramy piekielne nie przemogą. Tu nie przemogą, tu diablisko nic nie ugryzie. Prawda? I do Piotra powiedział, co ty zwiążesz, to i ja zwiążę. Co ty rozwiążesz, to i ja rozwiążę. I tu nie stawiał żadnych warunków. Powiedział, co zwiążesz, będzie związane, co rozwiążesz, będzie rozwiązane. Tobie daję klucze. Prawda? I to powiedział tylko jednemu apostołowi o tych kluczach. I tylko jednemu zmienił imię, tylko pod jednym się podpisał z całym autorytetem. I jednemu powierzył, ty paś moje owce, ty paś moje baranki. Tobie moją trzodę powierzam, Tobie mój kościół powierzam, za który krew przelałem. Tobie, Piotrowi. Właśnie. I teraz Jezus z całym autorytetem wypowiedział różne takie rzeczy, nie? Żeby pokazać, że On kładzie tu swój autorytet, nie? Tu swój autorytet kładzie. Tu jest nasz Pan. Tu jest nasz Pan, który każdemu z nas powierzył swój majątek, powierza swoje ciało, swoją krew, swoje życie mi daje. Dzisiaj, teraz, w tej chwili daje mi swoje życie. I co ja robię z jego majątkiem? Co ja robię? Co ja dotąd zrobiłem z moim życiem? Czy zrobiłem to, co On chciał, czy zmarnotrawiłem nasycenie mojej pychy egoizmu, na latanie za moimi zachciankami? Co ja dzisiaj zrobiłem? To, co Pan mój chciał? Czy latałem za zachciankami mojego pychy i egoizmu, że to mi się chciało, tamto mi się nie chciało? I teraz no, Jezus robi takie różne rzeczy, takie różne przewrotki w naszym życiu i trzeba zrozumieć, dlaczego te przewrotki się dzieją. Nie dlatego, że On chce mnie skasować. Nie dlatego, że chce mnie wystraszyć. Nie dlatego, że chce mi wszystko zabrać, tylko właśnie, żeby mnie zmobilizować, żebym zaczął używać rozumu i wolnej woli. Zaczął myśleć, skąd ja mam w ogóle to życie, skąd ja mam w ogóle ciało, skąd ja mam swoje zdolności, skąd ja mam rozum, skąd ja mam wolną wolę, skąd ja to wszystko mam, czym dysponuję. Kto mi to wszystko dał, żeby mnie pobudzić do wdzięczności po pierwsze. Jemu nie chodzi o to, żeby mnie zastraszyć.
Nie chodzi mi o to, nie chodzi mu o to, żeby mieć we mnie niewolnika, tylko przyjaciela. Żebym ja przemyślał to wszystko, zaczął używać rozumu i odkrył, że on mnie zaprasza do przyjaźni. Mówi: Wojtek, dałem ci to wszystko, bo chcę mieć w tobie przyjaciela, przyjaciela, który pragnie tego, co ja i współpracuje ze mną z miłości. Chcę mieć w tobie przyjaciela, dlatego po pierwsze troszczę się o ciebie i dałem ci rozum, żebyś tą troskę dostrzegał, odkrywał i w tej mojej trosce odkrywał, jak ja cię miłuję, ciebie, Wojtka. Chcę, żebyś każdego dnia odkrywał po pierwsze to, że ja cię obdarowuję wszystkim, żebyś w tym obdarowaniu za pomocą rozumu po pierwsze odkrywał moją miłość. I że ta moja miłość, mówi Jezus, że ciebie, Wojtku, pociągała. Żebyś ty chciał mi towarzyszyć, mi, który jestem miłością. I uczyć się ode mnie miłości, uczyć się podejmować decyzje w kierunku miłości. I do tego mnie zaprasza Jezus. Chodzi o to, żeby się upoić tym, zrozumieć, po co ja mam rozum, po co ja mam wolną wolę. Rozum mam, żebym odczytywał tą miłosną troskę mego Pana o mnie. Po to mam rozum. To miłosne obdarowanie, żebym to odczytywał każdego dnia, dochodził do odkrycia na nowo każdego dnia. Widział rozumem, wiarą właśnie tą miłość. Widział rozumem oświeconym wiarą miłość mojego Pana, który o mnie się troszczy, który wszystkim mnie obdarowuje. Żebym się upajał tą miłością, dał się tej miłości pociągnąć i współpracował z tą miłością. Nie współpracował z moją pychą, egoizmem, z moim lenistwem, ale żebym dał się pociągnąć miłości do współpracy, żebym podjął taką decyzję, tak Panie, dziś chcę iść z Tobą, chcę czynić razem z Tobą to, do czego Ty mnie zapraszasz, do czego mnie zaprasza miłość. Do tego chcę używać mojego majątku, który Ty mi dałeś, Panie. Bo widzę Twoją miłość, Twoje zaproszenie i to mnie upaja, że właśnie mnie chciałeś zaprosić, że właśnie mnie umiłowałeś, że właśnie o mnie się dziś zatroszczyłeś, właśnie mnie dziś obdarowałeś. I właśnie mnie chcesz, żebym Ci towarzyszył w Twojej miłości i żebym towarzyszył Ci w Twojej radości. I zaraz właśnie zobaczcie, że synowie tego świata są gotowi na wszystko, żeby się poustawiać zgodnie z tym światem. A my jesteśmy synami światłości. Tacy jesteśmy ospali, nie? Tacy jesteśmy ospali w towarzyszeniu jedynemu Synu Boga, jedynemu Synowi Boga. No czemu my nie jesteśmy tacy pobudzeni jak synowie tego świata? Oni za kasą, za karierą, za tym ganiać, nie wiadomo co robić. A my jesteśmy zaproszeni do takiej kariery, do dziecięctwa Bożego. Czemu my nie wypruwamy se tutaj żył? Za mało myślimy, za dużo w nas lenistwa. Modlić się trzeba, żebym ja zaczął używać mego rozumu, mojej woli, tak jak tego mój Pan chce. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.